Dobry YouTube, witam się z Wami po raz kolejny. Dzisiaj będzie taki luźniejszy odcinek. E, mamy dzisiaj, ja mam zawiechę, mamy dzisiaj piątek. E, prawdopodobnie ten odcinek wleci jutro na kanał. E, mamy majówkę. Kto ma, ten ma. Kalendarzowo u mnie majówka jest. Skończyłam właśnie e, ogarniać raport na mailu. Mam chwilę przerwy przed treningiem nóg. Dzisiaj zaczynam deloada. E, Zostało dokładnie dwadzieścia dwa dni do mojego pierwszego startu. No i stwierdziłam, że czas najwyższy odpowiedzieć na pytanka, które ostatnio zadawaliście u mnie mm, anonimowo. No to co? Przechodzimy do pytań. A najważniejsze, jak zawsze zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, komentowania oraz lajkowania materiałów. E, tak jak już wspominałam, jest to dla mnie motywacja i kurczę, chcę widzieć, że chcecie to oglądać, że takie materiały są mile przez Was oglądane, że takie materiały są potrzebne. E, też dajcie znać w komentarzu, czy wole, wolicie jakiś taki luźniejszy content, czy jednak właśnie podcasty Was bardziej interesują. Dajcie znaka i słyszymy się na pytankach. Właśnie wyszłam przed dom, mam kawkę. Kawa to jest napój bogów. Naprawdę uwielbiam kawę. To, że ona ma tam aspekty prozdrowotne, to jest jedno, a ja naprawdę uwielbiam smak kawy i no jakby ktoś mi zabronił tej kawy, kurczę, ja mogę naprawdę realizować wszystkie gdzieś tam wytyczne, ale kawa to jest rzecz, którą kocham i z nią byłoby mi się naprawdę bardzo ciężko pożegnać. Dobra, no to co? Zaczynamy. W ogóle specjalnie do odcinka nawet gdzieś tam buzię ogarnęłam, stwierdziłam, że mam wolną chwilę, no to można jakoś lepiej wyglądać niż wiecznie w dresie, więc nawet słuchajcie, kiecę udziałam. Udziałam, Boże, ubrałam po prostu. <laughs> Przejdźmy do pytań. Raz, dwa, trzy, lecimy. E, zacznijmy sobie od takiego luźnego pytanka, a mianowicie dużo pytań gdzieś tam pojawiało się mm, dotyczące mojego samopoczucia, jak się czuję i tak dalej, i tak dalej. E, naprawdę jest dobrze i porównując stan zeszłego gdzieś tam mm, okresu przygotowawczego zawodów, jest bardzo dobrze. Naprawdę nie czuję jeszcze takiego zmęczenia, e, gdzieś tam jeszcze trzeźwo myślę. E, póki co gafy typu, e, nie wiem, pin do karty wpisując na domofonie, bądź zostawiając kluczyki od samochodu w samochodzie.
Były może jednorazowo, a <laughs> wcześniej gdzieś tam to miało o wiele częściej miejsce, więc naprawdę jest dobrze. Mm. No jest super, kurde, trochę inaczej podchodzę do tego tematu teraz, inaczej mam rozkład kardiosów, y, inny trochę rozkład makro. E, kończę teraz trzeci blok treningowy, więc y, no jest naprawdę ostry, konkretny zajazd. Mimo to, jak widzicie, jest okej. Czekam e, troszkę na takie te zjazdy, bo dla mnie to jest y, świrująca głowa. Zjazdy oznaczają lepszą formę, chociaż wiadomo, że tak nie jest, ale to już jest babski gdzieś tam zryty łeb. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Sen też jest okej, bo gdzieś tam z głodu bardzo często ten sen jest utrudniony, gdzieś tam problem ze zaśnięciem, czy wybudzanie się w nocy, czy nad ranem bardzo wcześnie. Póki co ostatni tydzień może był taki troszeczkę gorszy, jeżeli chodzi o zasypianie, ale jest naprawdę spoko. Mam też pytanie, jak to jest z moim, z moimi trenerami, że oznaczam Dominika i Dawida. Kto mnie prowadzi? Myślałam, że to jest raczej takie oczywiste, że gdzieś tam się już na ten temat wypowiadałam, ale to oczywiście przy, przytoczę ponownie. E, prowadzi mnie Dominik, on odpowiada za aspekt treningowy, Dawid odpowiada tutaj za dietę, suplementację, no i jeszcze oczywiście Marek Fischer e, też jest z nami tam na grupie, gdzie wysyłam raporty i, i też jakby cały czas czuwa i jak trzeba, to oczywiście e, służy swoją radą, pomocą, więc e, tych trzech chłopa <laughs> czuwa nade mną i, i co? I, i próbuje wykręcić ze mnie jak najlepszą formę. Kolejne pytanie to było, mm, i jakbyś mogła wyjaśnić odnośnie pasa na cardio, co daje, po co i tym podobne. A propos tego, bo akurat wrzuciłam Q and A po storce, gdzie pokazałam właśnie pas neoprenowy, że go używam, e, tam jeszcze krem. No i już Wam mówię, ja zawsze na cardio, to już od samego początku chyba przygotowań, używam e, krem. Ja obecnie zamówiłam sobie niepotrzebnie, kurde, i przepłaciłam, więc też nie bierzcie ze Stanu, zapłaciłam taki super, hiper fajny i tak dalej. Z... Zapłaciłam za niego, żeby was nie skłamać, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych za sto pięćdziesiąt mililitrów kremu. Nie uważam, żeby jakkolwiek odbiegał od tego, który jest y, dostępny tutaj w Polsce. Eee, swojego czasu w ogóle używałam tylko z Eveline'a, z Rossmanna i też dawał, e, dawał robotę. Znaczy dawał robotę. Dobra, wiecie co? Cofam jednak tą odpowiedź trochę z poprzedniego, jednak już troszeczkę styki w, w głowie nie pracują tak jak powinny. E, po co krem? Podnosi miejscowo temperaturę mm, ciała. Dociskając jeszcze pasem neoprenowym, jestem w stanie szybciej wejść w tętno, miejscowo bardziej przepalić ten fat. E, jest to Powiedziałabym, że na mikro może procencie gdzieś tam pomoc, ale jakby już jesteśmy na takim etapie jako zawodnicy, że te mikroprocenty dla nas naprawdę dużo, dużo robią, nie? Więc, ale też dla osób rekreacyjnych gdzieś tam, mm, które trzymają michę, trenują i mają to kardio, mają te kardiosy i chcą gdzieś tam sobie delikatnie pomóc, to też polecam swoim podopiecznym taki krem, pas i, i kręcie, nie? Nawet jeżeli, wiecie, to ma być tylko i wyłącznie aspekt głowy, aspekt psychiki. Yy, I gdzieś tam sobie pomyślicie, kurde, przepalę więcej kalorii, to może to się tak fajnie przełoży na głowę, że łatwiej wam będzie wejść w tętno, łatwiej wam będzie, nie wiem, wytrwać tą ilość czasu cardio. No, to są takie aspekty, które na pewno wam to nie zaszkodzi, a, a może wam minimalnie pomóc. Mój szyk zdania to, to jest prep, zrozumcie. Typowo luźne te pytanka będą, e, czy luźne i nieluźne. Kolejne pytanie miałam, gdzie robię włosy, no to tutaj zawsze oznaczam moją Emilkę ze Szczecina. Do Emilki jeżdżę, żeby was nie skłamać, dwa czy trzy lata już. Eee, dlaczego tam? Generalnie ja do Szczecina mam, nie wiem, z półtorej godziny może drogi, z Koszalina. Eee, spotykamy się różnie, raz na dwa, trzy, cztery miesiące. Tam robię od początku e, kolorki, podcięcia, teraz przedłużanie włosów. E, dla mnie włosy, czy jako kobiety, czy jako zawodniczki są bardzo ważnym aspektem. Muszą być zadbane, e, muszą być dobrze zrobione i nie oddałabym byle komu mm, moich włosów, bo kurczę, przed jeszcze kilka lat temu miałam swoje takie piękne, długie blond włosy, ale troszkę je zniszczyłam, zaniedbałam, to z mojej winy. No i teraz chcę o nie dbać jak najlepiej, więc oddaję w ręce profesjonalisty. I takim właśnie profesjonalistą uważam, że jest Emilka w swoim fachu. Emilia Design Szczecin, Emilia Słowik. Jak wpiszecie, to wam się wyświetli. Uderzajcie do niej na Instagrama. I baby, niezależnie czy lubicie klasyki, czy jednak szukacie jakichś y, rozrywkowych kolorków, takich naprawdę dynamicznych transformacji, przemian. Co ja w ogóle gadam? To uderzajcie do Emilki. Kolejne pytanko, gdzie się opalasz na solce? O Jezus. <laughs> E, miksuję te solaria w Koszalinie, nie mam jakby jednego stałego, ale ja byłam w szoku, bo ja się zatrzymałam. Czy generalnie na solarium rzadko chodzę, gdzieś tam wcześniej może częściej. I wiecie, jak byłam młoda. Jezu, ja to serio powiedziałam. <laughs> Jak byłam młoda, nie wiem. <laughs> Jak miałam mniej lat, okej? Gdzieś tam, nie wiem, pierwszy solarium to chyba jak miałam szesnaście lat może? osiemnaście? No osiemnaście. Nie wiem, w ogóle można poniżej osiemnastki wchodzić, o, poniżej osiemnastki wchodzić na solkę? Nawet nie wiem. Nieważne, no to ja się zatrzymam na etapie, że solarium kosztowało dziewięćdziesiąt groszy, czy siedemdziesiąt groszy było do godziny szesnastej w dni robocze. E, no i to była taka standardowa stawka, nie? A teraz ja nie wiem, ile kosztuje za minutę, bo ja tam biorę z kremem kilkanaście tych minut. No to jest ile? dwa dwadzieścia? dwa pięćdziesiąt za minutę?
Jak ja po raz pierwszy po takiej długiej przerwie poszłam na solkę i tam mówię, strzelam, nie? osiem minut, krem to to i pani mi rzuca taką kwotę i ja mówię, przepraszam. Także no, byłam w szoku, ale nie, nie chodzę często, raz na jakiś czas. Eee... Dużo było takich pytań, jakich pani lubi mężczyzn, jaki jest pani typ faceta. Pozwólcie, że ja sobie tego typu pytania daruję. No nie, nie. Ale było, początek pytanka tam był, yy, ile ma pani wzrostu? Mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Czy palenie e-papierosów może wpłynąć na stricte sylwetkę? Mm, pomijając tutaj aspekty zdrowotne. Słuchajcie, to są tak e, mało ważne sprawy, że wy zaczynacie się schizować totalnie niepotrzebnymi e, rzeczami. Jeżeli trzymasz dietę i trzymasz trening i trzymasz regenerację, to ta e-fajka... Oczywiście, że palenie papierosów nie jest zdrowe i, i to tutaj nie ma co w ogóle podważać tego. Natomiast jeżeli stricte chcemy przekładać to na progres formy bądź regres formy, weźcie, nie schizujcie. Niepotrzebnie sobie główkę zaprzątacie takimi sprawami. Mm. Mm, czy masz do polecenia jakieś zapychające posiłki na redukcję? I uwaga. Jak się szykowałam do bikini, to się bardzo lubiłam bawić w takie zapychacze, kombinowałam i tak dalej i generalnie wtedy, chyba jeszcze nie, dopiero później wchodziła moda mm, na takie naprawdę objętościowe posiłki z gum ksantanowych i tak dalej, słodziki, e, no to, by, to były te czasy, takie fit deserki i tak dalej. Natomiast e, ja z racji, że już trochę przeszłam swoimi jelitami, unikam takich posiłków. Jeżeli miałabym Wam doradzić, to pić dużo wody na pewno, mm, wybierać produkty, które gdzieś tam najdłużej Was nasycą, czyli na przykład, nie wiem, e, wrzucić ziemniaki, właśnie bataty, nie bać się ziemniaków, nie bać się batatów, bulwy są super, bulwy są e, zdrowe, bulwy są zapychające, więc tutaj e, z pewnością na dłużej Was taki posiłek nasyci. Do tego, nie wiem, dorzucicie sobie miks sałat, jakiegoś pomidora, ogórka, sałatkę z tego zrobicie, kurczaka, e, nie wiem, olej lniany, czy tam oliwa, bądź orzechy, pestki dyni i już naprawdę jest bardzo fajny, pełnowartościowy posiłek. Mm. Inne takie zapychacze. Ja właśnie dlatego też nie lubię e, tych nowości kaszek proteinowych czy puddingów, bo to jest super smaczne i ja to też lubię, tak? Natomiast e, zawsze daję taki przykład, jeżeli już jesteś, jesteś na końcówce redukcji, bardziej się najesz e, takim puddingiem i nie wiem, trzema waflami, czy tam pięcioma waflami ryżowymi, czy jednak kurczakiem, ziemniakiem i, i warzywem, nie? E, tak to porównuję.
Inne zapychacze. Ciasta jakieś kombinować, nie wiem, omlety kombinować. Eee, kleik jest bardzo fajną opcją, też mnie na długo osobiście syci. Mm, jaja, pieczywo gdzieś tam pełnoziarniste, jakieś makarony może pełnoziarniste. Tego typu produkty, nie? I też uwaga, nie przeginać z warzywkami. Czy hip dips da się jakoś, nie wiem jak to określić, modelować? Mam na myśli trening siłowy, żeby była bardziej kształtna. Moje drogie kochane, te hip dipsy to się też pojawiły już x lat temu, z pięć dziesięć lat temu. Eee, hip dips to jest takie coś, co Wam tutaj powiedzmy e, na obręczy biodrowej, nie wiem, przy pośladkach wystaje. To jest po prostu delikatna tkanka tłuszczowa bądź poślad, no nie wiem o, o jaki dokładnie aspekt Wam chodzi, ale e, nie ma stricte generalnie, nie ma stricte ćwiczeń na daną partię mięśniową. Dobra, e, wracam do Was. Lecimy z kolejnym pytankiem i teraz mamy, słuchajcie, e, nie mam problemu z podbiciem białka w diecie i stąd pytanie, bardzo źle będzie, jeśli będę przekraczała dzienny limit na przykład o około pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów. So, mm, znowu chciałam powiedzieć, słuchajcie, to jak ze wszystkim, nadmiar nie jest dobry, czyli jak macie założoną, e, nie wiem, mm, ilość węgli, no to trzymacie się stałej ilości węgli, założoną ilość tłuszczy, trzymacie stałą ilość tłuszczy, macie białko, trzymacie założoną ilość białka. E, jeżeli to jest jednorazowy gdzieś tam rzut, no to oczywiście, że się nic nie stanie, tak? Gdzieś tam osoby, nie wiem, bardziej wrażliwe, e, jeżeli regularnie będą przekraczały taką ilość białka, mogą czuć negatywy ze strony układu pokarmowego. Ale mówię, jeżeli e, to jest taki jednorazowy rzut, no to, to, to nie stresuj się, nie schizuj się. Ale jeżeli chcesz na przykład, wiesz, że masz dobrą podaż białka i nie wiem, chcesz nabijać kalorii z czegoś, no to proponuję gdzieś tam węgle wrzucić, nie? Chociażby podczas treningu na przykład, bo dużo ludzi gdzieś tam e, ma problem z nabiciem e, kalorii, a nie ma na przykład węgli podczas treningu, a to jest też bardzo fajna opcja. Mm. Co jeśli twój podopieczny pójdzie na siłownię, a na niej nie będzie danego sprzętu? Zamieniasz wtedy ćwiczenie, czy jednak maszyna może pokryć dwa ćwiczenia? Tego nie kumam, ale tak, jeżeli nie mamy jakiegoś... E... Znaczy ja i tak bazuję głównie na ćwiczeniach wielostawowych, e, więc sztanga, hantle. Natomiast jeżeli rozpisuję jakąś maszynę i tej maszyny nie ma, to oczywiście kombinujemy i próbujemy to zastąpić czymś innym. Kolejne pytanko.
Pytanie zabawne, ale mnie zastanawia, bo sama jestem na to strasznie wrażliwa, czy mając tak umięśnione ciało masz gdzieś łaskotki, czy jesteś na totalnie odporna? Mam łaskotki, e, <laughs> jak byłam dzieckiem. Jezus, to tata po prostu mnie tak męczył łaskotkami, szczególnie <laughs> gdzieś tam w stopy czy na brzuchu. I to naprawdę, jak potrafiłam być gdzieś tam <laughs> niegrzeczna, to, to miałam e, akcję łaskotki. E, gdzieś tam z wiekiem już jest ich mniej, ale e, czasami jak jestem gdzieś na masażu czy u fizjo, to e, dalej to ciało jest wrażliwe i jestem bardzo podatna na łaskotki. Pasy na talię podczas redu dla nowicjuszek sportów sylwetkowych, raczej bez planów na starty, ale zobaczymy, jakie za i przeciw. Ja mówię po prostu przeciw, nie mówię za, ponieważ tym bardziej, jeżeli jesteś nowicjuszką, e, nie wiesz, czy będziesz wiązała e, swoje życie z tym sportem. Mówię pasom nie. Szkoda flaków, nie ściskajmy swoich jelit, twoje narządy mają czuć luz, e, a nie wieczny ścisk, także nie, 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 nie. Naucz się oddychać, naucz się kontrolować brzuszek, rób poranne wakuum i to ci w zupełności wystarczy, bo podejrzewam, że chodzi o zwężenie talii, znaczy zwężenie talii, otrzymanie talii może, tak? Eee, ewentualnie, tak jak wspomniałam wcześniej, pas neoprenowy na kardio, o ile takie robisz. Czy według Ciebie dźwiganie czy nawet bieganie negatywnie wpływa na mięśnie dna miednicy? Za bardzo się napinają i czeka nas, kobiety, nietrzymanie moczu w przyszłości. Eee, to jest bardzo złożony temat. Nie siedzę w fizjo uroginekologicznej, natomiast tak, generalnie jeżeli... Znaczy nie tak. To jest bardzo ciężki temat i tutaj kobiety nie kontrolując odpowiednio mięśni dna miednicy, szczególnie mniejszej, mogą mieć później wpływ. Okej, kolejne pytanko. Ciągnący, przeszywający się ból podczas treningu od dołeczka Wenus do pośladka i uda. Co to może być? Fizjo. Dziewczyny, chłopaki, nie szukajcie tego typu porad w internecie, na Q and A-ach, na YouTubach, TikTokach, Instagramach. Nie. Od tego są lekarze, od tego są fizjoterapeuci. Ja wiem, że żyjemy w dobie social mediów i tak dalej, że stąd można pozyskać naprawdę ogrom wiedzy. Natomiast jeżeli coś się dzieje, to musimy znaleźć przyczynę. Żeby znaleźć przyczynę, musimy przeprowadzić wywiad, diagnostykę, ee, co jest niemożliwe w internecie. Wiecie, ja Wam mogę rzucić kilka tematów, co to może być, Wy się poschizujecie, poczytacie później w internecie, co robić, a powiedzmy, to mogło być zupełnie coś innego. I jeżeli zmarnowaliście czas, to możliwe, że jeszcze pogorszyliście swój stan, więc coś się dzieje, lekarz, fizjo.
Ja nie wiem, co się dzieje. Znowu widzę, że wracamy do mody. E, środki przede wszystkim. Nie, oczywiście nie. E, ja jestem... Trzeba wiedzieć, kiedy wejść na środki i uważam, że trzeba wymaksować siebie najpierw w stu procentach w treningu, w diecie, żeby później w ogóle myśleć o środkach. E, także krótka odpowiedź, nie, oczywiście, że nie. <laughs> Mam nawet dziewczyny, które e, gdzieś tam nie chcą suplementacji do końca, bo, bo się gdzieś tam obawiają, bądź nie chcą brać kreatyny, e, która uważam jest podstawowym suplementem i ja tego nie namawiam, nie naciskam, ja sugeruję, tłumaczę, ale oczywiście nikogo do niczego nie zmuszę, więc e, nie, żadne wspomaganie. Wy świry się z tym wspomaganiem, naprawdę. Ale to też może dlatego, że tak mocno peptydy weszły w obieg i dla nas teraz pepy stały się normą. Oczywiście jest to świetna pomoc przy kontuzjach, przy redukcjach, przy budowie masy mięśniowej, ale skupmy się na podstawach. Eee, przygotowałabyś naturalną zawodniczkę do zawodów? Przygotowuję razem z Dominikiem i tak są też naturalne dziewczyny, więc mm, lecimy dalej. Jaką radę dałabyś dziewczynie, której ciężko jest utrzymać okres masowy przez strach przed przytyciem? Trochę paradoks, bo sama tego chcę, jednak ciężko mi przełamać się, gdy widzę, że sylwetka staje się coraz mniej sucha. Eee, nic odkrywczego tutaj nie powiem. Musisz sobie zadać pytanie, czy chcesz progresować, czy chcesz stać w miejscu? Eee, poza tym dobrałabym, e, jeżeli prowadzisz się sama i masz tego typu obawy, zgłoś się do trenera, oddaj się w kogoś ręce, niech on decyduje za ciebie, bo e, jeżeli już masz na początku takie schizy, to możliwe, że też będziesz schizowała w trakcie masy czy redukcji, czyli będziesz przeginała albo w jedną, albo w drugą stronę. E, Miej drugą osobę, która po prostu będzie mogła cię ocenić, dać wytyczne na podstawie twojej obecnej formy. Poza tym duże pupy są w modzie, a wieczna żyła na brzuchu nie do końca, bo to my gdzieś tam w naszym fit świecie się skupiliśmy, że takie wyżyłowane sylwetki są fajne, ale tak na co dzień dla ludzi, no wiecie po sobie, jak po prostu przerażają żyły gdzieś tam widoczne na ciele. Więc wyłącz główkę, znajdź pomoc w postaci trenera, a jeżeli sama gdzieś tam działasz, mm, jaką bym ci dała radę? Powoli, krok po kroku, powolutku dokładaj kalorie, e, ustal sobie finish w postaci gdzieś tam, nie wiem, obwodów e, wizualnej sylwetki, bądź, nie wiem, ciężarów na siłowni, bądź wagi, którą chcesz osiągnąć e, przy budowie. E, jeżeli będziesz zbliżała się do swojego już finiszu, na przykład wagi, tak, i stwierdzisz, że wcześniej już jest coś nie halo, źle się czujesz, e, no to zacznij po prostu okres redukcji. Bądź spytaj mamy, jeżeli masz taką możliwość, mama zawsze szczerze ci powie. E, kolejne pytanko.
Jezus, to ja próbowałam się sama przygotowywać i to jest straszne. Ile mniej więcej miesięcznie początkująca zawodniczka musi wydawać na wspomaganie? Wiem, że to kwestia indywidualna, ale jest jak mniej więcej to przedział. Czemu prze wspomaganie? Czemu nie zapytamy o dietę, trening? Ale okej, lecimy wszystko, bo to się tak odkłada, odkłada, odkłada. Tak naprawdę to mogą być rzędy miesięcznie. Strzelam. I też pytanie, na jakim okres, jesteś okresie, ale strzelam, powiedzmy, jesteś w okresie redukcji, tak? No to gdzieś tam wrzucisz sobie fragment, gdzieś tam może wrzucisz johimbinę. E, fragment koło stu, stu dwudziestu, johimbina koło stu pięćdziesięciu. E, takiego fraga masz na niecały miesiąc, jochę będziesz miała na dwa miesiące, powiedzmy. E, synefryna, forskolina to są gdzieś tam groszowe, znaczy groszowe sprawy, nie można tak powiedzieć. Z pięćdziesiąt sto złotych powiedzmy, to też ci starczy na dłuższy okres czasu. E, B P C około stu do dwustu złotych chyba. Ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo mówię, to wszystko zależy od tego, jaki jest twój cel, e, jakie masz zaplecze żywieniowe, treningowe, e, no i też źródło źródłowi nierówne, więc... E, paść na już mieliśmy. Ja tutaj wybieram niektóre pytanka, bo naprawdę zasypaliście mnie nimi i za co jestem wam ogromnie wdzięczna. I chyba będziemy sobie część takiej pogadanki robili. E, czy u swoich podopiecznych robisz jakieś odstępstwo od diety? Tak, e, robię. Często dziewczyny sobie same robią takie odstępstwa, w sensie, nie wiem, mają jakiś wyjazd zaplanowany, bądź, nie wiem, miały wpadkę z dietą. Mi się coś nie możemy dogadać z tym moim aparacikiem. Um, ale teraz, e, Boże, na czym skończyłam? A, posiłki. Często gdzieś tam okres deloada, e, mają jakieś odstępstwo, jakiś luźniejszy posiłek, czyli po czterech tygodniach bloku, w piątym tygodniu, czy gdzieś tam w czwartym tygodniu robią sobie odstępstwo, bądź czasem u dziewczyn jak maksujemy sobie podczas deloada em, siady czy tam ciągi, to też mają w dzień powiedzmy tych maksów wrzuconą większą podaż węgli, czyli właśnie jakieś żelki, później jakiś posiłek okołotreningowy ekstra, więc nie, tutaj luźno podchodzę. Yy, Jak się nie szykujesz pod zawody, to i nie masz jakichś tam ściśle, nie wiem, dat, wagi, formy i tak dalej, to podchodź do tego luźno. Żarcie ma być dla was, a nie męczarnia po prostu. Bierzesz neopreny? Mam taki problem, że moje wypada wyprać, ale boję się, że się zepsują. Bierz neopreny, ja piorę, wszyscy bierzemy. Jak każda rzecz używana podczas treningu, no poci się, więc trzeba zadbać o higienę, więc spokojnie możesz wyprać, nic się z nimi nie powinno stać. Eee...
Jak obecnie trenujesz? Ja obecnie trenuję co drugi dzień nogi, co drugi dzień z kolei trening góry, czyli powiedzmy mam poniedziałek, środa, piątek nogi, no to górę mam wtorek, czwartek rest, sobota góra, tylko to jest takie machanie, nie, nie trenowanie. E, dzisiaj wchodzę w deloada, trzy dni treningowe deloadowe i skończyłam plan treningowy. Zobaczymy, co Harem szykuje, podobno, a nie będę wam mówiła, bo w sumie nie wiem, czy to jest potwierdzone, więc nie chcę gdzieś tam siać plotek, ale ma być konkretnie. E, ile planujesz startów w sezonie? Na pewno w maj, Polska, e, dwudziestego piątego maja i to tak naprawdę pokaże nam, ile startów dalej, które starty dalej. Gdzieś tam celujemy Włochy, Hiszpania, ale to wszystko wyjdzie gdzieś tam w trakcie. Ile jesz posiłków dziennie? Mniej czy więcej jest dla Ciebie lepszą opcją? Obecnie mam pięć posiłków i na takiej kaloryce, kaloryce, napij się kawy, bo nie myślisz. Obecnie mam pięć posiłków, tak się przygotowuję. No to już jest, to jest, ja już czuję, zbliża się moja godzina posiłku, więc już odczuwam, że są braki energii w mózgu i w mózgu, w głowie. Mam pięć posiłków. Na takiej ilości posiłków dziennie czuję się najlepiej. Jak gdzieś tam przy leczeniu SIBO miałam trzy posiłki, potem chyba mieliśmy cztery. Wystraszyłam się <laughs> strasznie na początku. Było lajtowo, ale jak to zobaczyłam, mówię, trzy posiłki. Ja mówię, wow. Ale mówię, no pięć posiłków jest dla mnie najbardziej optymalna, odpowiednia. Pamiętam czas, jak pracowałam właśnie na stacji benzynowej. To była moja chyba jedna z pierwszych prac. Kurde, i po prostu dwanaście godzin. Chociaż to miało swój klimat. Ja pamiętam, jak w wakacje, był okres wakacji, to chyba wtedy zaczynałam swoją pracę. E, o piątej, bo od szóstej była zmiana, o piątej jechałam rowerkiem, to była schiza, że trzeba też jak największą aktywność. Słońce, wschodzące słońce, e, rowerek i po prostu tak zaczynałam każdy dzień przed zmianą i to było dla mnie coś pięknego.
To pamiętam, że wtedy miałam, e, trochę zwiększyłam sobie wtedy ilość posiłków, e, bo po dwunastu godzinach gdzieś tam leciałam jeszcze na siłkę, ewentualnie jak miałam na przykład nockę, no to na zmianie nocnej musiałam sobie wydłużyć ilość posiłków, z kolei na drugi dzień już skracałam, więc to było takie rotacyjne, ale mówię, pięć posiłków jest dla mnie najbardziej optymalne. Słuchajcie, e, aparat mi się przegrzał, głowa mi się już przegrzała chyba, <laughs> bo gdzieś tam nie trybie, a mówię, zbliża się godzina posiłku, więc trzeba iść zjeść. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. Fajnie się gadało. E, nie zdążyłam powiedzieć na parę pytań, które gdzieś tam sobie wybrałam, ale to następnym razem. Ewentualnie wrzucę na storkę, e, na Instagrama kolejne okienko do zadawania pytań. Będziecie mogli zadać nowe pytania. Dajcie znać, jak Wam się podobało, jak Wam mija dzień, jak Wam minęła majówka. I słyszymy się w następnym odcinku. Pa!